Cześć, witam Was serdecznie. szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jadę do Milicza. Jest godzina ósma trzydzieści, za godzinę czterdzieści pięć, czyli o dziesiątej piętnaście mam egzamin praktyczny z kategorii A, czyli motocykli. Jestem po nie, niewyspany po nocce. Znaczy nie spałem w nocy, nie pracowałem, tylko nie spałem w nocy i nie mogłem spać. No i nie wiem, jak mi to pójdzie. No, mam nadzieję, że, że się uda, ale pogoda jakaś dzisiaj taka, miało być słonecznie, a tutaj tak pochmurnie. Nie nastraja, nie pomaga. No ale zobaczymy. No i co? Będę potrzebował dużo szczęścia na pewno dzisiaj, żeby to się udało zdać. Zabraknie szczęścia, to nie zdam. No bo niestety sprawność psychofizyczna nie na najwyższym poziomie, nawet bym powiedział, że na niskim i, no i mogę popełnić jakiś błąd. Dobra, dam wam znać po egzaminie, jak mi poszło. Trzymajcie się. Niewiarygodne! Niewiarygodne! Zdałem! Zdałem niewyspany! A mimo to zdałem, zero błędów, po prostu jeszcze druga niewiarygodna sprawa. Egzamin, y, egzamin y, praktyczny miałem z tym samym panem, z którym miałem egzamin teoretyczny. To jest po prostu... I pan taki był skrupulatny, nie taki, co przymyka oko, tylko konkret. Jedyne zastrzeżenia, które miał pan do mnie, to, yy, to takie, że dwa razy nie zrozumiałem, czy w lewo, czy w prawo, bo trochę cicho było. Ale poza tym super, super, naprawdę. Niewiarygodne. Jest full komplet, full A B C D do Z, <laughs> wszystkie kategorie. Uhuhuhu! Super! Jestem z siebie dumny. Pozdrawiam was serdecznie. Z Milicza. Yy, z nauką jazdy O S K Gawlik z Trzebnicy. Jarosław Gawlik z Trzebnicy. Pozdrawiam was serdecznie.